Witam wszystkich w kolejnym odcinku Game Troll T V. Ja mam na imię Piotrek i za chwilę będę waszym przewodnikiem po grze Star Wars Legion. Gra, na którą absolutnie muszę się przyznać bez bicia, wystawiając się na bicie przez co po niektórych widzów. Czekałem dużo dłużej niż na którąkolwiek zbarbaryzowaną wersję nowych filmowych Gwiezdnych Wojen od Disneya. Jest to gra, na którą sobie narobiłem smaka od momentu, kiedy już zobaczyłem, że Fantasy Flight Games z Games Workshopem się nie dogaduje, ich drogi finalnie się rozeszły. W tym momencie Fantasy Flight Games już miał prawa do Star Warsa, więc stwierdziłem, aha, no to tylko czekać na figurkowca. I bardzo proszę, mamy Skirmisha w wersji legionowej, gdzie oczywiście strona rebeliancka będzie ścierała się z Imperium. I teraz co z tego wszystkiego wyszło? Czy jest to po prostu zwykły, nadmuchany balonik, czy rzeczywiście dobra gra? Tutaj chwilkę dłużej musicie poświęcić na ten materiał, wziąć swoje herbatki w dłoń i oglądać. Zapraszam na materiał. Na samym początku tego materiału zajrzymy sobie do pudełeczka, z którego spogląda na nas od razu typ spod ciemnej gwiazdy he, śmierci, a jest to oczywiście najbardziej ikoniczna postać Gwiezdnych Wojen, czyli Darth Vader. Miejsce, z którego spoziera, to oczywiście instrukcja, czyli Learn to Play. Ta instrukcja ma aż trzydzieści dwie strony i trzeba przyznać, że jest dość szczegółowa, dość mocno dogadana w paru miejscach, no ale cóż, nikt nie powiedział, że łatwo w Legion będzie grać. Dalej mamy taką malutką książeczkę, z której dowiemy się, na co jeszcze możemy wydać pieniądze nasze z trudem zarobione, czyli oczywiście na produkty F F G. No muszę przyznać, że chłopaki naprawdę potrafią wyciągać kasę i wiedzą, jak nas zająć nawet w miejscu, gdzie król chodzi piechotą. Znaczniki, których oczywiście nigdy dość. I wreszcie dokopaliśmy się do najważniejszej rzeczy. I nie mówię w tym momencie o kosteczkach, nie mówię w tym momencie już o posegregowanych kartach, które będą się przewijały w trakcie tej recenzji, ale mówię o plastikowych elementach. O proszę, i jeszcze więcej kart, żeby nie było, ale mówię o plastikowych elementach. Nie popełnili błędu Games Workshopu, tylko wszystkie elementy już są, bardzo proszę, poumieszczane w odpowiednich woreczkach i tylko wystarczy złożyć, a jak złożyć, oczywiście dostarcza instrukcja. Czy jest to trudne? No nie szalałbym, ale na pewno trochę czasu na to trzeba poświęcić. W dodatku jeśli ktoś ma zacięcie malarskie, no to poświęci jeszcze więcej czasu.
Nie zapominajcie jednak, że do złożenia wszystkiego potrzebny jest klej i to nie byle jaki klej do figurek, tylko solidna kropelka, bo figurki wykonane są z czegoś dziwnego, guma ja wiem czy coś. Poziomem detali i jakością widoczną przy składaniu modeli nie powalają jak na grę figurkową, a powinny.
Ale przejdźmy wreszcie do tego, jak w to się gra. Po pierwsze, potrzeba Wam placu do gry. Możemy go wzbogacić o różnego rodzaju maty niedołączone do pudełka. Na potrzeby filmu będzie taka, bo na razie nie mam innej. Teraz gracze powinni zadeklarować, na jakim terenie będą grać i z jakimi przeszkodami. Do pudełka dołączono te zapory, które możemy w następnym kroku swobodnie rozmieścić. Następnie gracze wybierają stronę, chociaż myślę, że zrobili to dawno przed tym, jak usiedli do gry. I teraz zacznie się zabawa, ponieważ musimy odsłonić trzy karty determinujące rozgrywkę. Te karty będą określały miejsce, gdzie będziemy wyładowywali nasze oddziały, specjalne warunki obowiązujące w trakcie gry, jak również to, za co będziemy punktować w trakcie danej rozgrywki. W dalszym kroku gracze mają możliwość wyeliminowania kart, rozpoczynając od lewej. Każdy może zrobić to z dwoma kartami.
I tak pierwszy gracz, załóżmy, wyeliminuje tą kartę, kolejny gracz na przykład nie spodoba mu się ta punktacja, kolejny gracz stwierdzi, że ta punktacja mu się nie podoba i znowu mamy wyeliminowanie danej karty. Jeśli jakiś gracz nie będzie chciał eliminować jakiejś karty, ma oczywiście do tego prawo, ale musi się liczyć z tym, że ktoś inny może to zrobić. I teraz te warunki, które zostały, są to warunki obowiązujące w grze. Nie te, tylko te dokładnie trzy. Grę Star Wars Legion wygra ten gracz, który pod koniec szóstej rundy gry będzie miał więcej punktów zwycięstwa niż przeciwnik, no chyba że wygra wcześniej, eliminując wszystkie jednostki przeciwnika. Kolejnym krokiem jest wyłożenie jednostek. Możemy wybierać spośród dwóch stron, czyli Imperium, jak również Rebelia. Każda ze stron składa się z czterech jednostek. Nie mogło zabraknąć oczywiście rodzinnego spotkania, czyli Luke Skywalker z jego złym czarnym tatą. Do tego wszystkiego mamy rebeliancką hołotę i Stormtroopersów, którzy wyjątkowo trafić potrafią w tej grze. Natomiast mamy jeszcze takie mocniejsze jednostki, to oczywiście A T R T rebelianckie, jak również znane doskonale z powrotu Jedi takie powietrzne motocykle. Te wszystkie jednostki mają swoje specjalne umiejętności, ale co również ważne, mają swoją wartość punktową. I teraz nie możemy, jako że jest to skirmish, przekroczyć pewnej granicy punktowej. To wynosi osiemset punktów i możemy już nieco dopakować swoje podstawowe jednostki kartami dopakowań zawartymi w podstawowej wersji gry. To będą jakieś super nowoczesne lasery, to będą jacyś medycy, to będą generalnie wszystkie te rzeczy, które zwielokrotnią i polepszą działanie naszych podstawowych jednostek. Musicie tylko pamiętać, żeby nie przesadzić z dopakowaniem, ponieważ każda z tych kart ma swój koszt punktowy. No to pora rozstawić grę. Tada, rozstawiliśmy jednostki. Tak, wiem, że powinny być nieco dalej od siebie, ale więcej miejsca w kadrze nie mamy.
Gra Star Wars Legion toczy się przez sześć tur. W każdej z nich każdy z graczy przechodzi przez trzy fazy. Fazę rozkazów, fazę aktywacji i fazę końcową.
Faza rozkazów rozpoczyna się od zagrania karty rozkazów, co za chwilę Wam pokażę, ale kilka słów jeszcze o samych kartach. W podstawowym wariancie gry, ten, który Wam nie tłumaczę, mamy cztery karty. Jeśli będziemy chcieli sobie pograć w nieco bardziej zaawansowany, dołączamy sobie kolejne trzy karty do naszego konkretnego charakteru i do naszej strony, czyli w tym momencie, jak idzie się domyśleć, jest to Imperium i nasz astmatyk w czerni. Mamy siedem kart. W instrukcji mamy bardzo fajnie, tak ładnie opisane, że tą talię będziemy sobie mogli budować, pokazując charakter naszej armii, ale pff, nie w podstawowej wersji gry, ponieważ mamy tyle, ile potrzeba. No i tyle. To teraz dlaczego te symultanicznie zagrywane po jednej e, karty są tak ważne? Ponieważ odsłaniamy je na tak zwane trzy cztery, to jest Rebelia, to jest Imperium, no i porównujemy to, co mają napisane w górnym lewym rogu, a dokładnie sprawdzamy, jakie mają kropeczki. Gracz, który zagrał kartę o mniejszej liczbie kropek, to jest ten gracz, który będzie miał inicjatywę w już kolejnej fazie. Ale sprawdzamy również dalej, jeśli ma jakiś opis działania karty, to również go wykonujemy, ale tutaj sprawdzamy, że teraz nasz głównodowodzący, tutaj Luke Skywalker, a tutaj Darth Vader, może wydać rozkazy swoim trzem i jednej jednostce. Kiedy może wydawać te rozkazy? Tutaj bierzemy taką pałę mocy i w tym momencie ta pała mocy pokazuje nam zasięg do trzech, ona jest taka duża, że aż mi się w kadrze prawie że nie mieści.
I teraz, jeśli jednostki znajdują się o trzy odległości od naszych głównodowodzących, będą jednostki mogły przyjąć rozkazy. Robimy to w prosty sposób. No na przykład gracz, który gra w Rebelią, będzie chciał wydać rozkaz tej jednostce, resztę, to jest bardzo istotne, w tym momencie tasuje i kładzie przed sobą, a tutaj Darth Vader ma trzy jednostki i na przykład będzie chciał poruszyć troopersami, jeszcze troopersami, no i na przykład tymi motocyklami. Jedną zostawia sobie z boku. Po zagraniu tych kart, te karty są odkładane poza grę. I teraz dlaczego żonglerka tymi kartami jest tak ważna? Ponieważ teraz będę mógł aktywować w fazie aktywacji tę jednostkę w dowolnym momencie, przy której leży tenże żeton. Natomiast jeśli będę chciał aktywować inną jednostkę, po prostu będę robił to randomowo, czyli po prostu losuję żeton z góry i teraz sprawdzam, o proszę, mogę w tym momencie poruszyć tę jednostkę. Tak więc no, jest to trochę losowe i to, co po niektórym będzie przeszkadzać, ale oddaje takiego, wiecie, ducha no, bitwy. Mamy tego bohatera, on drze mordę, nie, akurat pada rozkaz do nich, do innych już nie zdążył i po prostu inni będą wykonywali działania od tak. Na ogół każda jednostka będzie mogła wykonać dwie akcje, ale nigdy nie będą mogły to być te same dwie akcje. Pierwsza akcja powodująca, że w tego i w żadnego innego figurkowca niechętnie bym grał turniejowo, to akcja oczywiście ruchu. I teraz jak ruch wygląda w Legionie? Otóż widzicie trzy miarki, one się nawet tak jeszcze fajnie wyginają. O, bardzo proszę, żeby nie było, tak się wyginają. I teraz w momencie, kiedy będziemy chcieli się poruszyć, sprawdzamy na naszej jednostce, jak daleko może się poruszyć. Tutaj mamy pokazane, z jakiej miarki będziemy mogli korzystać. I prosto, przytykamy na sam początek, przenosimy figurkę na sam koniec i tyle. Tak robimy z mniejszymi modelami, większymi modelami. Nieco inaczej wygląda sprawa poruszania większych jednostek i muszę przyznać, że została bardzo sprytnie rozwiązana. Tutaj bierzemy tylko, przytykamy do dowódcy. I teraz dowódcę przenosimy na kolejną stronę, natomiast całą resztę figurek możemy rozmieścić wokół dowódcy nie dalej niż taka jedna miarka. Sprytne to to i przyspiesza grę. Kolejne trzy akcje to epickie akcje kładzenia żetonów. No i pierwszy żeton, który jeśli znajdzie się przed naszymi figurkami w trakcie ataku, będzie mógł powodować, że jeśli atak nam słabo pójdzie, czyli będziemy mieli słabe rzuty, czyli Piotruś coś dla Ciebie, możemy przerzucić za każdy taki żeton dwie kości ataku. Super. Dalej mamy żeton Dodge, który będzie powodował, że jeśli go odrzucimy, odrzucimy, od razu odrzucamy jedną ranę, która wpadnie w nasze oddziały. Fajne i sprytne. No i ostatni, taka opcja weekendowego studenta, czyli standby. Jeśli mamy taki żeton przed naszymi figurkami i go odrzucimy w trakcie ruchu naszego przeciwnika, co jest bardzo istotne, możemy mu przerwać akcję i wykonać jakąś jedną swoją, czyli zazwyczaj pewnie to będzie atak. Fajna rzecz i nie powoduje, że po prostu czekamy, aż nasz przeciwnik kończy. No dobra, ale Star Wars jest bardziej Wars niż Star, tak więc jedziemy z tematem najważniejszej akcji, czyli po prostu strzelamy do kogoś. Sytuacja taktyczna wygląda w ten sposób. Mamy nie, Lorda Vadera, który tam idzie, idzie, dyszy, dyszy, ale generalnie ciężko mu idzie dojść. Do tego wszystkiego mamy Stormtroopersów, którzy będą szturmowali tego A T R T I to jest jego tura, to jest jego dzień. Teraz co on będzie robił? Ma dwie bronie, dlatego z uwagi na fakt, że ma dwie bronie, będzie mógł strzelić do dwóch jednostek, ale musimy sprawdzić zasięg. Jeśli zasięg jest wystarczający, co mamy napisane na dodatkowej broni i na karcie, możemy oczywiście otworzyć ogień. Kiedy już wiemy, czym i do kogo strzelamy, zbieramy pulę kości. Rzucamy tymi kostkami, no i sprawdzamy, czy mieliśmy zwykłego hita, critical hita, czy ewentualnie taki dziwny znacznik. Co ten znacznik oznacza? Sprawdzamy zawsze na karcie naszej broni lub ewentualnie karcie jednostki. Za każdego hita w tym momencie Stormtroopersi będą rzucali swoją kością obrony i jeśli wyrzucą takie coś, hit jest obroniony. Tada! Cała filozofia. To samo robimy z Vaderem. I teraz, żeby nie było, bo na pewno znajdą się takie osoby, że e, ale spociłeś, generalnie to jest zupełnie co innego. B. Jak ci nie pasi, to zrób sam. Ale żeby nie było, opisuję, jak to teraz wygląda. E, oczywiście w trakcie rozgrywki będziemy mogli wymieniać te żetony, o których Wam mówiłem wcześniej. Każda z broni, każda z jednostek będzie miała jakieś swoje specjalne działanie, które będzie modyfikowało kości, modyfikowało wyniki. Mogą oczywiście pojawić się różnego rodzaju, nie wiem, zapory, obrony, które również będą wpływały na to, że jednostka się będzie lepiej broniła lub po prostu lepiej atakowała. Dodatkowo, co bardzo mi się podoba, na przykład w przypadku maszyn mamy jeszcze takie nie, trzy znaczniki. Co te znaczniki oznaczają? Jeśli na nie, karcie mamy tutaj taki e, punkt, e, który jeśli pod względem obrażeń zostanie przekroczony przez jednostkę, będziemy musieli rzucić kością, no i sprawdzić, jakie specjalne uszkodzenie otrzymaliśmy. W tym momencie spadną nam statystyki naszej jednostki, będzie się gorzej poruszała, gorzej strzelała, generalnie no, jakoś niespecjalnie jest to przyjemne. Dodatkowo e, nasze jednostki również mają taki poziom odwagi, no bo generalnie kiedy do kogoś strzelamy, no to będą pojawiały się kolejne, jeszcze więcej znaczników pod ostrzałem, czyli generalnie oni będą jacyś tam zniecierpliwieni, no i sprawdzamy, co na nich się znajduje. Na przykład taki Vader jest praktycznie nie do zniesienia pod względem odwagi, ale na przykład już jego syneczek już taki odważny specjalnie nie jest, bo jeśli osiągniemy ten poziom, no to w tym momencie jednostka wpada w panikę, ucieka do rogu planszy dowolnego, czy po prostu krawędzi, jeśli z niego wyjdzie, no to po prostu jest rozbita i tyle, i już się nie liczy, i już nie byłoby Gwiezdnych Wojen kolejnych i nie byłoby tego, co robi teraz z nią Disney. Generalnie, jak sami widzicie, sporo tych modyfikatorów jest i to może się podobać lub nie. Na zakończenie, jak zwykle, przechodzimy do podsumowania i tutaj troszeczkę nieklasycznie będę kopał produkt F F G pod względem wykonania, ale po kolei. Zaczynając od tego, kiedy otwieram sobie pudełeczko, widzę te bardzo fajne, ciekawe, klimatyczne karty, super, fantastycznie, żyga na mnie klimatem, idziemy dalej. Biorę sobie kosteczki, ale w trakcie już gry zobaczycie, że tych kosteczek jest za mało i co? I zobaczymy, że już na stronie wydawcy możemy sobie dokupić pakiety kosteczkowe. No taka polityka wydawcy, ale niekoniecznie musi mi się to podobać, ale wreszcie bierzemy sumę tejże gry. Naoglądaliśmy się przepięknych wizualizacji tych figurek, już pomalowanych świetnie. Bierzemy to gumowe, dziwne coś, postaramy się powtykać tutaj, tu nie wchodzi, tu się nie dociska, Pff, no nie powinno tak wyglądać i w mojej opinii, jeśli chodzi o figurkowca, to przed F F G naprawdę długa droga, żeby się e, czegoś nauczyć i żeby te produkty wyglądały już tak, jak gra figurkowa po prostu wyglądać powinna. Na ten czas wygląda to po prostu średnio. Żeby ta figurka od takiego momentu wyjęcia z pudełka wyglądała jak fajnie profesjonalna, pomalowana przez profesjonalistę, rzeczywiście no to jest długa, długa droga przed Wami, no i nauka, jeśli chcecie, żeby te figurki tak wyglądały. Natomiast jeśli chodzi o grę, wiecie, ja słyszałem, że ta gra jest podobna do X-Winga i troszeczkę oczywiście są jakieś elementy zapożyczone z X-Winga, ale idąc tą drogą, tych elementów zapożyczonych z różnych systemów bitewnych jest na tyle dużo, że tworzy produkt dość oryginalny, więc tu akurat bym się jakoś specjalnie nie czepiał. Podobało mi się w grze możliwość budowania już w tym samym zestawie startowym różnych rzeczy, no bo oczywiście mamy jakąś armię, możemy się umówić na jakąś liczbę punktów. Tutaj do tego wszystkiego dochodzą nam usprawnienia naszych jednostek, czy kolejne jednostki, które będziemy tutaj dokładali. Rzeczywiście liczba kombinacji w samym podstawowym zestawie jest o tyle ciekawa, że rzeczywiście dla kogoś, kto po prostu chce sobie pograć w taki tytuł, będzie jak najbardziej wystarczająca. No ale oczywiście nie w tym momencie odezwą się osoby, które chcą wejść nieco głębiej w ten system, no to można powiedzieć, że F F G w tym momencie nadstawia kieszenie, bo rzeczywiście tych dodatków będzie pewnie cała masa, zresztą już jest, no i F F G będzie szykowało się na różnego rodzaju modulowane sceny bitewne, gdzie ludzie po prostu będą zagrywali się swoimi armiami. Gra, jak przystało na figurkowca, ma kilka upierdliwych zasad, z których jakoś niespecjalnie potrafiła sobie poradzić, czyli oczywiście line of sight, czy ewentualnie poruszanie się figurek, ale można powiedzieć, że jest to element charakterystyczny dla wszystkich gier. W mojej opinii możemy grać w tę grę, jeśli już nie gramy zawodowo lub generalnie podchodzimy do niej jako już nie grając o złote kalesony, to wydaje mi się, że może być spokojną, fajną, ciekawą rozrywką dla ludzi, którzy po prostu lubią świat Gwiezdnych Wojen. Natomiast jeśli jesteście super mega zapalonymi figurkowcami, którzy tutaj oczekują czegoś totalnie, absolutnie niesamowitego, niespodziewanego, no to no właśnie, no to musicie sami sprawdzić. I to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!